Czy ty interesowałeś się na przykład zbieraniem autografów i czy po koncertach zespołów czy artystów, którzy przychodzili, przyjeżdżali do ciebie, do Tczewa na, na występy, chodziłeś czasami za kulisy, prosząc o autograf?
No właśnie nie, jakoś ja nie bardzo byłem w stanie e, zrozumieć, o co, o co tutaj chodzi. To znaczy, e, to było dla mnie wielkie zaskoczenie, kiedy widziałem na przykład na dworcu w Tczewie jakiegoś znanego aktora raptem i, i wtedy jest taki odruch, że dla udokumentowania tego zjawiska trzeba poprosić o autograf. Ja tak rozumiem na przykład reakcję na, na moją obecność gdzieś w nieoczekiwanym miejscu, że a jest, czyli trzeba pieczątkę od niego, że zaświadczenie, że spotkałem takiego delikwenta gdzieś tam na, na dworcu czy gdziekolwiek.
No właśnie, chciałem cię o to zapytać właśnie, czy po, po tych pierwszych doświadczeniach twoich z zespołem jazzowym nie pomyślałeś sobie o tym, że o, ja bym był, chciałbym być też tak sławny, jak na przykład ten aktor, którego spotkałeś na dworcu.
Nie no, pewnie, że tak. Ja pamiętam, nawet napisałem taki wiersz, taki napisałem wiersz straszny zresztą pod względem formalnym, ale to główna myśl była taka, że słucham sobie właśnie Parkera, jakiejś ballady Parkera i, i tam deklaruję w tym wierszu, że oddałbym dwadzieścia lat życia za to, żeby zagrać tak jak on.
Czy to już się w tobie rodziło?
To była deklaracja taka oczywiście polegająca na tym, że jak, jak się jest młodym, to chętnie się oddaje dwadzieścia lat życia w zamian za to, żeby zagrać tak jak Charlie, który ja, mam, ja mam, miałem wtedy chyba lat szesnaście, Charlie chyba zmarł jak miał trzydzieści pięć, a wyglądał na pięćdziesiąt, jak wiemy, bo ostro, ostro żył.
Młodo. Tak, ostro żył.
I myślę, że no to były takie deklaracje, które wtedy się wygłaszało i bardzo chciałem oczywiście raptem przedrzeć się przez coś, co wydawało mi się niemożliwe do przejścia i stać się wielkim artystą i, i móc swobodnie artykułować to, co się wydało, wydawało mi, że oni tak swobodnie artykułują każdą, każdą swoją myśl.